Choć niektóre z mediów kolejny już rok nawołują do przyjęcia euro w Polsce, nadal nie ma ku temu powodów na nieideologicznych, jak przedstawia to na przykład jeden z publicystów, a merytorycznych i ekonomicznych. Do tego wola Polaków jest inna, aż ponad pięćdziesiąt sześć procent sprzeciwia się przyjęciu euro w Polsce. Obawiają się zwyczajnie o swoją sytuację materialną i tak już trudną przez wszechogarniającą drożyznę. Boją się także o przyszłość kraju. Dlaczego? Dzisiaj sprawdzam, mówi Edyta Hołdyńska.
Choć niektóre z dzienników zachęcają do przyjęcia euro w Polsce już zaraz, to Polacy, jak się okazuje, w zdecydowanej większości wcale wspólnej waluty nie chcą. Dlaczego? Dzisiaj sprawdzam.
Obędzie się bez euro. Złotówka nasza jest najlepsza.
Raczej nie. No, ja jestem za, po prostu za utrzymaniem polskiej złotówki.
Zdarzało mi się podróżować i stosunek zarobków w krajach zachodnich niektórych, które odwiedzałam, w stosunku do cen jedzenia na przykład tam, to były faktycznie te ceny jedzenia niższe.
Bo nie wiadomo, jak się to skończy, wie pani? Bardzo się boję.
Większość Polaków, bo ponad pięćdziesiąt sześć procent, nie chce euro w Polsce. Ich obawy wcale nie są nieuzasadnione. Ten sam dziennik Rzeczpospolita, który pisze dziś, że
Nie trzeba być wyjątkowo bystrym, by zrozumieć, że takie poglądy nie odnoszą się do kwestii czysto ekonomicznych, a wynikają z głębokiego zakorzenienia w ideologii. W przypadku doktryny rządowej Prawa i Sprawiedliwości nie mogło być zresztą inaczej. Zohydzenie euro było elementem szerszego teatru kreowanej emocji. Wspólna waluta, na równi z nienawistną Brukselą, europejską flagą czy kolorami tęczy, stała się częścią szerszego antynarodowego katalogu negatywnych symboli.
ten sam dziennik informował także o wysokich podwyżkach na Litwie już przed przyjęciem wspólnej waluty. Część sprzedawców i hurtowników zaczęła wprowadzać wyższe ceny jeszcze przed przyjęciem euro. Z raportu Litewskiego Departamentu Statystyki wynika, że po wprowadzeniu tam euro artykuły spożywcze zdrożały nawet o czterdzieści procent. Dlatego Litwini wybierali się na zakupy do Polski. Podobnie ceny skoczyły po wprowadzeniu euro we Włoszech i w Grecji.
Gospodarka polska w tej chwili nie jest przygotowana do tego, żebyśmy weszli do strefy euro i to są bardzo poważne argumenty ekonomiczne. W związku z tym to raczej te osoby, które namawiają na pilne wejście do strefy euro, kierują się kryterium ideologicznym, a nie ekonomicznym. Posiadanie własnej waluty, oprócz tego, że jest elementem suwerenności, elementem wzmacniającym suwerenność, Jest również bardzo istotne z praktycznego punktu widzenia. Mianowicie podczas wszelkiego rodzaju zaburzeń, szoków ekonomicznych na świecie jest to naturalny stabilizator.
To argumenty ekonomiczne, nie ideologiczne, a są także te polityczne.
Brak niezależności waluty będzie powodowało to, że Unia Europejska będzie podejmowała za nas decyzje, bo to przecież stopy procentowe i nie tylko. Te decyzje będą już nie tak łatwo autonomiczne, czy właściwie niezależnie podejmowane, no bo tutaj mamy do czynienia ze wspólnym rynkiem.
Wedle szacunków ekonomistów jutrzejszy oficjalny odczyt inflacji znów będzie wysoki. Dynamika wzrostu cen w grudniu przyspieszyła względem listopada. Inflację napędza wzrost cen żywności.
Wzrosty cen wszystkich tych podstawowych produktów. Proszę bardzo. Jajka, masło, mamy tutaj filety drobiowe, pomidory, mleko i żółty ser. Te produkty w tych ostatnich tygodniach wzrastają, ceny tych produktów wzrastają bardzo dynamicznie. Myślę, że coraz więcej Polaków coraz rzadziej się uśmiecha, a na pewno są coraz mniej uśmiechnięci przy kasach w sklepach, kiedy muszą płacić za zakupy.
Prognozy na cały przyszły rok nie przynoszą dobrych wieści. Droższa będzie energia właśnie wskutek unijnego wymogu zwiększonych opłat za emisję dwutlenku węgla. Od tego roku opłaty wzrosną do siedemdziesięciu procent, a ceny energii przekładają się na ceny producentów dosłownie wszystkiego, także żywności.
Ten rok będzie rokiem drożyzny. I o tym chcieliśmy właśnie Państwu powiedzieć, bo to nie jest tak, że nie można było temu w żaden sposób zapobiec. Można było, można było utrzymać tarczę, można było utrzymać V A T, można było podjąć także różnego rodzaju inne działania zmierzające do tego, żeby te zjawiska, które dzisiaj występują, a które składają się na wzrost poziomu inflacji, także zostały zahamowane.
A polskie społeczeństwo, obserwując sytuację i w Polsce, i na świecie, bardzo obawia się tego roku.
Rekordowa dziura budżetowa, opóźnienia strategicznych inwestycji, takich jak Centralny Port Komunikacyjny czy budowa pierwszej polskiej elektrowni jądrowej, problemy służby zdrowia i groźba zamykania szpitali. Jako prezydent wielokrotnie podkreślałem, że to są właśnie sprawy, od których zależy poziom życia Polaków i dalszy rozwój naszej ojczyzny.
Obawia się nie bez powodów.